Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie.
No zaczynaj!
No zaczynam właśnie. Dzień dobry. Jestem Wojtek, jest Maciek, niecierpliwiec jak zwykle.
<laughs> Jestem.
I Tomuś.
Jestem.
Także witamy was w kolejnym odcinku e, e, Zminecraftowanych. O, tak.
Zminecraftowani.
Tak wiem, słuchajcie, dawno nie było, bo Tomek miał urlop, więc niestety nie nagrywaliśmy. No stwierdziliśmy, że nie będziemy bez Tomusia nagrywać. Także Tomuś powinien być nam wdzięczny.
Pierwszy i ostatni raz.
Halo.
Dzień dobry, jestem.
No i, doda- i dodatkowo, i, dodatkowo, i dodatkowo wczoraj u Tomka pojawiły się dwa zaległe odcinki w piątek.
No, widzisz, Wojtek, i to jest ta twoja wdzięczność, widzisz? Widzisz?
Wojtek!
Już masz przechlapane, więc musisz się wrzucić. No, w każdym razie, słuchajcie, dzisiaj e, kolejne zadanie przed nami e, i to będzie zadanie od Ani K S G, które de facto też wygrało w następnym odcinku Maćka.
Na, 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 na.
Także taki mały spoiler.
Tak, także a, Ania ma, słuchajcie, podwójne podium w tym, w ten weekend.
Tak, w ten weekend
<laughs>
Ma parcie na szkło.
ma, także Ania, pozdrawiamy twoją rodzinkę również. E, I słuchajcie, dzisiaj e, jest zadanie krasnoludka Hałabała. Hała, Hałabała.
Hałabała.
Hałabała, no to taka, taka hałababa, taka, taka.
Hałabała, tak. Krasnoludek Hałababa, który wędrował po lesie, zgubił swoje przedmioty i musimy dla niego odnaleźć żelazny kilof, pochodnie, jabłko, mięso z kurczaka, butelkę z wodą, sadzonkę dowolnego drzewa, piwonie i wędkę.
Hałabała.
Nie możemy mieć swoich rzeczy, znaczy w sensie nie możemy używać swoich rzeczy, ale swoje narzędzia i wszystko możemy.
Chodź, zobaczymy, Wojtek, kto ma ile tego
Wszyscy
Wszyscy mamy
czasu.
mamy tyle samo, bo
dwadzieścia.
Tak?
chatkę Hagrida wszyscy zrobiliśmy, tak.
Przez ostatnie kilka odcinków wszyscy ro- robimy wszystko.
E... Tak, więc słuchajcie, zanim oczywiście zaczniemy, to my standardowo jak zawsze przypominamy wam, żebyście zostawili łapkę i komentarz dla statystyk. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji i zostawienia dzwonka, żeby nie przegapić filmów. Dziękuję wszystkim wspierającym, zapraszamy was na G dwa A. No i co? Zaczynamy chyba, tak?
Tak.
Macie timery?
Nie.
Nie, ja się tutaj narkotyzuję tym.
Kim ty narko...
A to może startować, bo to będę mieć ten, będę widzieć, ile mam.
O Jezus. Jak, jak będziesz wiedzieć, ile
Czekaj, już, ja, ja
No bo jest
masz?
sobie ten, ja sobie już nastawiam.
druga minuta nagrania, więc będzie dwadzieścia dwa, to będzie koniec.
Aha, no dobra, no to raz, Maciek.
No mam już, no.
Raz, dwa, trzy, go!
Leć.
O Boże.
Ej, Wojtek, zmienili minuty w tym iOSie nowym.
Gdzie?
No, tak inaczej leci, taki, taki, ten, taki, taki okrąg się pokazał teraz.
Hm. Gdzie?
A, a to ty nie robisz tego na trzy D Touchu na centrum sterowania?
A? Nie. Nie używam trzy D Toucha.
A to nie, to ja tak robię. <laughs> E, ja po coś idę, tylko <laughs> nie wiem po co.
Ja też jeszcze nie, poczekaj. Żela... Aha, żelazny kilof.
E,
To, to tutaj, czekaj.
dobra, to ja najpierw zrobię tak.
Dobra, ja się wkopałem. O, o!
O,
No, no, już zaczęło się.
zaczęło się, nestabilna wersja.
To tak, ja pochodni...
Słuchajcie, my sobie też odświeżyliśmy trochę wiedzę botaniczną przed odcinkiem, mianowicie pokazałem nam, jak wygląda piwonia,
Hmm.
Tak, bo ja nie wiedziałem.
bo ja też nie wiedziałem.
Ona jest ładna.
<laughs> Więc, no, no. <laughs> Maćku, to wiem, że jest ładna, ale... Co za... Aha, to chatka Hagrida, dobra. Hmm.
No chyba tak łatwo żelaza nie znajdę.
Ja widzę coś na horyzoncie. Pamiętajcie też, że potrzebujemy mięso z kurczaka. Właśnie widzę kurczaka, więc tylko zabić.
Yy, a ja widzę...
B.
Czekajcie, co to jest? <gasps> Lisek!
A lisów to tam mamy bardzo dużo w okolicy.
To wiem, gdzie Maciek jest.
Ja też wiem.
<laughs> Bo wiemy,
Skąd wy wiecie?
No bo to jest jedyne miejsce, jedyne miejsce, gdzie są lisy.
gdzie są lisy.
Jesteś w tym...
O, tu jest węgiel.
No ja węgiel też potrzebujemy.
Tak, węgiel już mam.
No dobrze.
Cztery mi chyba starczy, albo wezmę więcej.
Nie, powinno wystarczyć, bo to musisz tylko zrobić kilo, przepalić, tak?
Ja, ja sobie zrobię drewniany kilof, no co ty, na razie.
Yy. A to ty nie masz jakiegoś żelaznego?
Ja mam kamienny ze sobą.
Ja mam żelazny.
Nie no, mam, mówię, że mam kamienny, ale w... Co ja chciałem drewnianego robić?
Nie wiem. No chciałeś kilo przed chwilą.
Nie wiem.
Baśka.
Nie, bo, bo wiesz co, bo nie, bo ja myślałem, że nie zebrałem żadnego kilofa, ale mam, spoko.
O! Mam piwonię!
Bo już się bałem, ale dobra. Masz piwonię?
No.
A idź.
Szybki Wojciech.
Tak.
Tylko zbiorę wszystkie, żebyście nie mieli. <laughs>
Dobra, to ja mam, no, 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 no.
Wojtek!
Ja już mam, to ja w takim razie mam już, słuchajcie, pochodnie.
Ja wiem, że on jest do tego zdolny.
Oczywiście, że jestem do tego zdolny. Ja muszę wygrać. E, dobra, czekaj. Dobra, to e, zaraz. Teraz tak, co mi jeszcze jest potrzebne? To mam, to mam. E, to mam, to mam, to mam, to mam. A. Wiecie, co będzie najgorsze?
Co?
Co?
E, pająki.
Do wędki.
No.
No to musimy, znaczy, no Wojtek przyjdzie, no.
Więc trzeba będzie, tak, trzeba będzie poczekać na noc i... Wiecie, po co? A, jeszcze żelazo muszę, dobra. To ja w sumie żelazo i nici z pająków i będę done.
Dobra. Ja żelazo już mam. Dam sobie tylko do przepalania.
Aha, pięknie. O, też mam żelazo. Dzień dobry.
Tylko dam sobie do pieca, w którym nie mam nic. O, ten ciąg.
O, jabłko trzeba. O, mięso kurczaka. To też było mięso kurczaka, czy nie?
O, właśnie, jeszcze jabłko. Słucham?
Mięso z kurczaka? Tak, jest. No to chodź, chodź.
Tak.
Dziękuję, kurczaczku.
Ale nie jest napisane, czy ma być przepalone, czy nie, więc...
Nie, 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 po prostu. No więc jest.
Mhm. Kurde, i to jabłko będzie.
Dobra, le lecę po jabłko.
Chyba ma...
Ale jabłko wypada z każdego drzewa chyba, nie?
Ale że...
Tak.
Mm, tak, tylko że długo się czeka.
No właśnie, niestety to jest ten największy, więc...
A i piasek, panowie.
Ja mam.
No i mam już.
Już zabraliście?
Mhm.
Tak.
Skubańce.
No bo tutaj ko...
A piwo nie macie?
ko... nie.
Nie, piwoni nie mam.
Aha, ja mam. A ja mam.
Ja poluję na jabłuszko.
Tak jak Maciek na jedenaście Pro. <laughs>
Hmm. Miałem telefon już, cicho. Czekam grzecznie, tak?
Ja dopóki nie zobaczę w jego dłoni, że już ma w domu telefon, to nie uwierzę, jaki ma.
I grzecznie. Ja już powiedziałem, słuchajcie, słuchajcie, Maciek to jest najmniej cierpliwa osoba, jaką kiedykolwiek przyszło mi, jaką kiedy, ale a słuchajcie, autentycznie, to jest tak upierdliwa, znaczy może nie tyle upierdliwa, chociaż to, to czasem też, ale y, tak niecierpliwej osoby to i ja, ja wiem po sobie, że ja też jestem niecierpliwy czasami, ale Maciek to po prostu bije rekordy, nie?
Tak, ja się tego nie wstydzę. Jestem wybuchowy, impulsywny, najmniej cierpliwy, oczywiście. Upierdliwym. Dobrze, Wojtku.
Bez kitu.
Nie wiem, o czym do mnie mówisz.
Ja z grzeczności nie zaprzeczę.
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, o czym mówisz. Wiesz co, Maćku, wstydziłbyś się. Halo, jabłuszka. O, patyki. A, no tak, bo patyki wylatują teraz przecież.
Tak, wypadają patyczki, a jabłuszka jak nie ma, tak nie ma.
Widać, widać to nie polskie jabłonie.
No właśnie nie ma.
<laughs>
O, lak jest chyba. Ktoś odkrywa teren.
No. Być może ja.
Ja jestem koło domu.
No, jabłko.
Ale mam sadzonkę przynajmniej.
Please. Ja sadzonkę to ja też już mam. Czekanie na jabłka. No i właściwie to chyba jeszcze więcej tych drzew zetnę. Większe prawdopodobieństwo.
Ja też tak chodzę właśnie i zbijam te drzewa. To może w międzyczasie gdzieś spadnie.
Tylko jak już zbijacie te drzewa, to starajcie się je zbić tak do końca, żeby, wiecie, nie pozostawały jakieś tam kikuty czy coś.
Dobrze.
Dobrze.
Halo, jabłka!
Znaczy jedno mam drzewo takie duże, które zacząłem bić, ale później zauważyłem, więc to może później gdzieś dobiję. Albo je podpalę.
Zawsze można spalić.
Właśnie.
<laughs>
Aha, super. Same sadzonki, jabłuszka nie ma.
No ja właśnie też. Ale, ale kurczę, ja nie pamiętam, czy czasem nie jest tak, że z któregoś drzewa jest większa szansa na jabłka.
Nie wiem.
Ja już nie pamiętam, jak to było. Ile mamy czasu? E, czternaście minut jeszcze mamy. To myślę, że dzisiaj...
Nie, z timingiem jest spoko.
Myślę, że dzisiaj pójdzie nam wszystko sprawnie.
No ja nie wiem, bo ja się strasznie, ja się strasznie miotam, nie mogę się odnaleźć, bo miałem za dużą przerwę od tego Minecrafta.
No najgorsza to, naj... najgorsza to chyba będzie tylko i wyłącznie ta e, wędka, żeby...
Wędka.
Chociaż to są tylko w sumie dwie nici pająka, więc... Aż tak źle też może nie będzie.
Dobra.
Drzewa, kurde, dawać mi jabłka, no.
Same sadzonki. Kuźwa, mógłbym nową puszczę białowieską zasadzić.
<laughs>
Hmm.
A ja nie mam sadzonki jeszcze.
Nie no, ja, ja, ja stoję i czekam, aż tu z drzew mi po prostu to powypada, bo nic więcej nie zrobię.
O, widzę, że nowa poleciała.
Jaka nowa?
Sadzonka.
A.
Ca nowa.
Cip, cip, taś, taś, jabłka, halo. Jeszcze ostatnio śmiałem nawet u mnie na live'ie, że mówiłem, że fajnie by było, gdyby w Minecrafcie dodali na przykład drzewa owocowe. Wiecie, jakąś jabłoń, czy właśnie tego typu rzeczy, nie?
Tak, tak stricte owocowe, no.
Tak.
O, patyki.
Są patyki.
Super patyki wypadły z drzewa, no genialnie.
No mi też, mi też wypadają albo patyki, albo te e, sadzonki.
No mi też. A może, może już nie wypadają jabłka?
Jakbym prosił o patyki, to bym prosił matkę naturę.
Nie, nie wiem. To to atakujesz matkę naturę.
Jakbyś, po, jakbyś, po, jakbyś potrzebował patyków, to wtedy by nie wypadły.
Bo, no, dokładnie. To tak działa.
Znaczy zależy u kogo, Wojtku, bo wiesz.
O, mam dwie sadzonki. Sadzonka świerku.
Zależy komu.
Tak właśnie.
Bo to nawet za czegoś nie chcesz, że i tak to masz. Bynajmniej w grach.
Ej, no to jest jakaś kurioza, no halo świerki, co wy tu odstawiacie za szambo?
A o twoich shiny, Wojtek, to już w ogóle nie wspomnę nic.
Hmm.
Ty, Tomek, w ogóle nie grasz.
To nie rzutuję, że widziałem i było mi przykro.
No niestety.
Tom, Tomek, Wojtku, Tomek nie gra, bo Tomek idzie z serialami do przodu osiem sezonów.
<laughs>
No ty stoisz w miejscu.
No on, no on już będzie stał w miejscu, bo nie ma Netflixa.
Nie, z krowym życiem jestem na bieżąco.
Mam. Czy też użyłam to z Kuby już od dawna?
Nie, nie wiem, ja mówię o Maćku.
Ale ja mówię o sobie.
A. Ale Wojtek, mam w ogóle nowy serial.
Ja tam jestem z krowym życiem na bieżąco, mi wystarczy.
Jaki masz serial nowy?
Wojtek, ty nie wchodź z nim w, ta- w pakty, bo on w jedną noc obejrzy osiem sezonów. Nie wchodź w to.
Ale dlaczego ja mam z nim nie wchodzić w pakty? Bronisz mi?
Właśnie.
Bo sam narzekałeś ostatnio.
Co to za... Co, co za narzucanie?
Bo co?
Sam narzekałeś ostatnio.
Na co narzekałem? No na to, że wy...
Że nic z nim nie obejrzysz.
No bo na to, że wypruwa do przodu, no to co ja poradzę? No ja też czasem wypruwam z czymś do przodu, a potem się nawet nie przyznaję, że już oglądałem, no i co?
Aha.
A, takie buty.
Dlatego tam nie oglądam.
Halo, ostatnio z Desto czekałem długo.
A ja do tej pory nie obejrzałem.
A ja obejrzałem, Wojtek.
To jest... Nie denerwuj mnie.
Kurde. Musisz nadrobić.
Nie mam czasu. Pracowany jestem.
Znajdź, bo warto.
No do cholery jasnej jabłko!
Też bym chciał jabłko.
A st- ja mam jabłko.
Mam cztery sezonki już.
A, Wojtek, a ty oglądałeś Stranger Things?
Aha. Oczywiście.
Kurde, czekam na czwarty sezon.
To ty też żeś całego Stranger Thingsa nadrobił?
No, z mamą.
Boże święty. Stranger Things to jest najlepszy serial po prostu.
Fajne, ale teraz...
Uwielbiam go nad, nad wszystko.
A oglądałeś, oglądałeś trailer?
Jest jabłko! Jest jabłko! Co?
Oglądałeś nowy trailer czwórki?
Yy, tak. Widziałem.
Że będzie w innym miejscu całkowicie.
No, że jesteśmy już nie tylko w Hawkins.
Ja czuję, że będzie to Rosja.
Też mi się tak wydaje. Czarnobylu.
Ej, może taka, taki redogron, czy jak tam się nazywa, taki świecący.
<laughs> No. Ale Maćku, jak się idzie?
Nie mam jabłka.
Ja nie mam kwiatka.
No to jak? Ti, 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 ti. Znaczy, no ja tylko wędki w sumie nie mam.
A ja nie mam jabłka. I wędki. I czegoś tam jeszcze, nie wiem.
Ja mam mięsa z kurczaka i wędki i kwiatka.
Eee... A nie, czekajcie, naszego węgla, nie, mojego węgla nie mogę użyć, nie, nie.
Nie.
Nie, ja sobie pozbierałem węgiel właśnie specjalnie po to.
Eee, dobra, to to będzie tak, pochodnia.
Dobra, mięso z kurczaka mam.
Czyli pochodnia raz. Jabłko dwa, mięso z kurczaka. Yy, piwonia, sadzonka dowolnego, to damy brzozę. Butelka z wodą. Dobra, to to będzie trzeba zrobić w takim razie.
A jeszcze piasek, to że wspomniałeś.
O, jedno mi się przepaliło, ale to ja zabiorę to.
O, ktoś leci koło mnie.
Być może
To chyba
Maciek pewnie.
ja.
Maciek był.
Eee, czekajcie, czekajcie, i wędka, kurde, na te pajączki będzie trzeba koniecznie. Ale zaraz zachodzi słońce, więc się pojawią pewnie.
No, to pewnie mnie zabiją.
No już bez przesady.
Halo, to ja jestem.
Chociaż to ty.
No właśnie.
No patrzcie, no.
Chyba że Maciek w lawę wpadnie.
<laughs> Dobra, czekajcie, sobie zrobię to po kolei.
Zaraz wpadnę w lawę.
Jabłko, mięso z kurczaka.
To cię będą z tego S N na noszach wynosić, S N.
Tak?
Tak.
A to, to przynajmniej się nie zmęczę.
Czemu tu nie ma żadnej piwoni? No.
A ja też właśnie nie szukam, <laughs> tylko że trafiłem tam, gdzie ty byłeś, więc tu pewnie nie ma.
Zawsze tam, gdzie ty je.
Nie, znaczy ja tam już nie chciałem iść dalej, bo tam się generuje w kółko, są takie lagi, że się nie chcę pchać bardziej głębiej.
Piwonie są bardzo blisko naszego domu.
Mhm.
No właśnie szukam.
W wodzie.
O, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Przy wodzie?
Więcej nie powiem.
No jestem przy wodzie i gówno widzę.
Tak. No to nie wiem. To tylko taka moja delikatna, mała, delikatna podpowiedź.
Delikatna, mała, delikatna.
Tak.
Mała, delikatna.
Mała czarna.
Tu są te czerwone kwiaty, więc koło tych czerwonych zawsze były piwonie i tu piwoni nie ma.
E, kilof, pochodnia, jabłko, mięso z
Jest, widzę chyba! Jezu, Jezu, piwonko, piwonko.
Zrozumiałem, Iwonko,
Mam!
kurczaka.
Iwonko!
Nie, to czekaj, to nie jest piwonka, czekaj, to jest piwonia?
<laughs> Piwonka.
<laughs> Piwonka.
To jest bez. A weź!
Jesteście.
O, spadło mi się. Super, że się robi noc. No, mhm.
Dobrze, dobrze, bo pajączki.
To mi z pajączków jakie piwoni nie mam.
Ja nie mam nawet jabłka, więc o co wam chodzi?
No to Maciek, dlaczego ty nie, nie, nie ścinasz?
No, ściąłem chyba pół lasu.
No ale to stoisz i tam czekasz.
No, stałem i czekałem.
To za słabo czekałeś. A idź sobie, idź sobie tam teraz i zobaczysz, ci wypadnie jakieś pewnie.
No idź sobie, Maćku, idź.
No, idź sobie.
O, przecież tu są peonie nawet. No co wy, z trzech, z dwóch stron już są.
A koło czego jesteś?
No nie mogę powiedzieć.
A gdzie stoisz?
Daleko.
Hmm.
Czekam na pająki.
A ja na jabłko.
Ja na piwonie.
Maciek czeka na dwa jabłka.
Ile mam czasu w ogóle?
To w Minecrafcie i to poza siedem minut.
No to ja nie... Ha, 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 nie zrobię.
To idź, powiedziałem ci tam, gdzie żeś ścinał te drzewa, żeby mieć jabłko.
<laughs> Nie ma, bo ściąłem wszystkie liście naraz, rozumiesz?
A po co ty ścinałeś liście?
Bo to nie ma znaczenia, jak widzowie pisali, że to jabłko wypada, czy się ścina liście, czy się nie ścina liścia.
Mam piwonię.
Ja tam nie wiem, ja tam z reguły zostawiam to, niech się samo.
Ja też zostawiałem sam. Znaczy trochę ścinałem, ale to i tak mi sam, samo wypadło.
No i gdzie są te moby? Ciemno się zrobiło.
O to niech poczekają z wyjściem, dopóki ja nie przyjdę.
<laughs> Nie, nie.
No, ale ja mam pajączka, dziękuję bardzo.
Aha, pięknie. Bo mi się tu nic respić nie chce, nie? Bez kitu.
Kurde, ja używam ostatnie mięso. Nie mam żarcia.
To tak, że szybko wrąbał to wszystko.
Bo ja biegam jak szczopkiem.
I tutaj, a może być zamiast piwoni bez? Hm.
No nie, no musi być piwonia.
O, creeper, dzień dobry.
To ja biorę trzecią raję.
Uwierzcie mi, że naprawdę ja piwonię widzę... Stojąc tu, gdzie są piwonie, ja widzę całą naszą wioskę.
Ja mam, mam, mam.
Jezu, widzę, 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 widzę na, na szczycie skały, widzę piwonię. Nie wierzę, wchodzę tu.
No, zaraz wejdziesz i już nie <laughs> zejdziesz.
Zejdę.
No ja pająka nie widzę.
Czy to miał być kilof, tak? Żelazny kilof, dobra.
Tak, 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 żelazny, no.
Mam! Ty jesteś piwonią?
Dobrze.
Tak, jesteś piwonią.
O, jest pająk.
Jesteś piwoniem.
Boże, jak dobrze. Oła.
Tak radośnie, bo mam ciebie.
Jesteś piwonią.
No tylko teraz najgorsze jest to, że ja nie mam jabłka dalej.
No Tomasz, jak masz jeszcze czas, ścinaj masę drzew i już. W końcu wypadnie. Lag.
O, lak, no, nie mogę wejść do pieca.
U mnie pająk lewituje.
Ej, no. Otwórz mi piec.
Maciek, co ty tam?
Ojejku, no ścinam drzewo, co? No patyki mi wypadają, no przecież to jest skandal.
Dobra, jedna pajęczyna jest.
Tam była woda chyba.
Ja bym na twoim miejscu ściął mnóstwo drzew i po prostu poczekał.
No to tak robię.
Nie ma, nie ma ktoś mięsa pożyczyć?
Parara pa pa. Nie, ja właśnie zjadłem ostatnie.
Kurde.
Także będzie trzeba przed następnym odcinkiem trochę popolować. Tu jest dużo krów. <clears throat> Albo ryby połowić.
No jabłuszko, chodź do mnie, no.
Eee... Jabłuszko, jabłuszko, zombie.
No ty, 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 ty... Oż ty, Franco.
Jak się, jak się robiło wędkę?
Już ci mówiłem przed odcinkiem dwa razy.
Nie pamiętam właśnie znowu, no.
Nie powtórzę więcej. Dan! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Ej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak.
Ja szukam tylko tego. Mi tylko tam wędki brakuje, co nie?
No to pająki, Tomek.
Wiem, tylko tu creeper jest i Barbara.
<coughs> Macie cztery minuty.
No to jeżeli jabłko wypadnie w cztery minuty, to jestem w domu.
A masz wędkę?
A zrobiłeś już wędkę?
Mam y, linkę i mam y, dwie linki i patyki, więc zaraz sobie z craftingu wezmę z tego, z tej książki.
Dobrze. Tylko pamiętaj, że jeszcze musisz wrócić.
Mam jabłko! Barbara, nie! Baśka!
<laughs> Zaraz go, zaraz go zestrzeli, tyle będzie.
Precz! Ja cię za...
<laughs>
A ile trzeba tych linek?
Dwie.
Dwie.
Kurde, mam jedną i mam trzy serduszka. W dupie tu jak nic, bo tu Barbary ganiają.
Gdzie jest to jabłko? Mam! Mam! Wracam.
Tomek, żyj.
Barbara we mnie strzela.
Balonem, tylko że tu są następne.
No, jest ich tu pełno i jak nie one, to creepery.
Kuźwa pająk.
No to tam musisz spróbować obejść jakoś. No.
Czekaj, bo szukam jeszcze jednego pająka.
Panowie.
Ja już biegać nie mogę.
Tomek, tu jest pająk. W Baśce.
No super!
O.
Ja biegać nie mogę.
Tu, tu, tu masz, tu masz, tu masz, tu masz.
No idę.
A nie, to nie jest pająk, to kwiatek.
Tam jest gdzieś... Kurde, zombie tu jest.
Która jest moja, y, y, mój ten w skrzynce?
Możesz sobie, no wybierz jakiś pasek.
E, tam jest trzeci, bo to robimy po kolei.
Dobra, ja muszę zobaczyć, czy...
Tomku, goni mnie pająk. Wiesz?
A ja... Tu ja też mam pająka, tylko tu jest też zombie.
Kichnę. Ojej. Dziękuję za zdrowie.
Na zdrowie, przepraszam, skupiłem się. Dobra, muszę zrobić teraz tylko tą wędkę.
Dan.
Mm.
Ja się robił tą wędkę?
Otwórz sobie crafting ten.
Tomek, ty jeszcze pochodni nie masz.
Aha.
Fantomy.
To... Nie mów, że za mną.
Super.
Tak.
Za mną.
E, wędka.
Oho. <laughs> Tomek, skup się tam. Ała!
Co on tu robi jeszcze, ten gad?
No bo nie spaliśmy długo. Dobra, trzeba i...
Done.
Dobra, to jak to mu się zda, to chodźcie się szybko prześpimy wszyscy, żeby tam te fantomy już nie latały. Także do łóżek proszę swoich.
Boże, zanim ja dojdę do łóżka, to mnie zabiją.
Przecież ty masz dom obok, ty.
No i nie mogę biegać.
Aj, Tomku, Tomku. No dobra, to słuchajcie, została nam jeszcze minuta trzydzieści, więc wszyscy się wyrobili, więc ja to, słuchajcie, to, te, totem, kuźwa, to...
Leżę.
Tak, totem.
To stoper. <laughs> Stopuję.
A stoper.
Ja już, zapau- ja już zapauzowałem.
Ja też, dobra, to jeszcze szybciutko sobie zobaczymy, jak to tu wygląda. A ten, ten już sobie poleciał? Chyba poleciał.
Tak już spłonął. Nie, on spłonął.
To dobrze.
Tak, wszystko mam, to mam, to mam, to mam, to mam, to mam.
Tak, wszyscy mamy. Także dzisiaj tak na styk, powiem
No.
No, bardzo.
szczerze, to zadanie zostało, także sympatycznie. Jestem bardzo ciekaw, jak nam pójdzie w następnym u Maćka, bo wiemy tak na dobrą sprawę, co jest. To też w sumie ciekawe zadanie. Więc ja tutaj robię, to będzie krasno... Kranso, tak. Krasnoludek.
Hałabała.
Hałabała.
Hałabała. Co to jest krasnoludek hałabała? Bo ja nie wiem.
Też nie wiem.
Taki krasnolud.
Aha.
Aha.
Spoko. Tomku. Chodź tu do nas. A jesteś.
Jestem za tobą.
Raz, dwa, trzy.
Tak słucham, co on chce.
Dobra, także słuchajcie. <laughs> Także słuchajcie, mamy zaliczone, więc w sumie całkiem fajnie, sympatycznie. Także pamiętajcie też, że wymyślając dla nas zadania, skupcie się teraz głównie na tym, żebyśmy coś takiego innego zrobili, aniżeli całe budowanie, chociaż nie mamy jeszcze magazynu. Halo? Więc to taka, taka
Ha, ha, halo?
Ha, halo.
delikatna, ale to Wiecie, też na koniec odcinka, żeby od razu wszyscy się nie rzucili.
Myślałem, że ziewnąłeś.
Więc kto dotrwał, to... Tak, ziewnąłem.
Aha!
<laughs> Więc moi drodzy, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Ze mną był Tomek, był Maciek.
Byłem.
Byłem.
Także wpadajcie do chłopaków na kanał i wpadajcie na nasze S M ki, czyli social media, linki macie w opisie. No i co, słyszymy się jutro u Maćka, trzymajcie się, cześć i pa!
Pa.
Pa!